Kaukaski temperament, słowiański wdzięk i polska gościnność. Tak w skrócie można opisać gorącą atmosferę podczas 10. jubileuszowej edycji Międzynarodowego Festiwalu Folklorystycznego Dzieci Gór i Dolin. W ostatni weekend czerwca Niebocko gościło młodych artystów z pięciu krajów: Gruzji, Ukrainy, Białorusi, Słowacji i Polski. W niedzielnym koncercie galowym licznie zgromadzona na stadionie publiczność oklaskiwała występy sześciu zespołów tanecznych. Ogromne wrażenie na wszystkich wywarły zwłaszcza perfekcyjne prezentacje tańców gruzińskich w wykonaniu zespołu Mtatsminda z Batumi.
Żegna się z Państwem zespół.
Festiwal Dzieci Gór i Dolin jest wyjątkowym wydarzeniem artystycznym w naszym regionie. Jego pomysłodawcą, organizatorem i kierownikiem artystycznym jest Jacek Adamski, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury w Dydni.
9 poprzednich festiwali zdobywaliśmy doświadczenie.
Mieliśmy przegląd, jakie zespoły. Mogliśmy dzisiaj na 10. jubileuszowy zaprosić zespoły najlepsze, które u nas były. A dlatego wystąpił zespół Divograj, wystąpili Gruzini, ale także miał wystąpić zespół Akcent z Moskwy, który no, był rewelacją 6 lat temu, był jednym z najlepszych zespołów, które żeśmy tutaj gościli. Ze względów różnych od nas niezależnych nie dostali wiz. W trybie pilnym musieliśmy poprosić zaprzyjaźniony zespół z Sabinowa, aby zastąpił Rosjan. Jak się rozwija festiwal? No, sami Państwo widzicie, bardzo dużo ludzi. Myślę, że zapotrzebowanie jest nie tylko w gminie Dydnia, ale w całym powiecie. Wczoraj wspaniałe koncerty w Rymanowie, koncerty w Lutowiskach, koncerty w Rzeszowie. A to wszystko przyjeżdża tu do małej miejscowości Niebocko i stąd rozjeżdżamy, koncertujemy po całym województwie.
Mało jest piękne. W takim razie parę słów podsumowania tej 10. jubileuszowej edycji festiwalu.
Trudno jest, naprawdę bardzo trudno jest w naszych warunkach zorganizować festiwal na 200-220 osób tańczących. Przede wszystkim musimy popatrzeć na jedno. Są to dzieci, które przyjeżdżają po 4000 km. Zespół z Gruzji przyjechał 4200 km. 3 dni bez spania, cały czas w autobusie, bez żadnego noclegu. Przyjeżdżają, pokazują, prezentują się rewelacyjnie. Życzyłbym sobie, jak i moim współpracownikom Gminnego Ośrodka Kultury, jak i wszystkim osobom, które nam pomagały, aby ten festiwal trwał, bo zapotrzebowanie w terenie jest na coś, na kulturę, można powiedzieć, wyższą, zobaczyć. Myślę, że wielu ludzi nie ma okazji, szansy obserwować, być na festiwalach, być na koncertach tak wspaniałych zespołów. Myślę, że jest zapotrzebowanie, myślę, że wszyscy powinniśmy dołożyć swoją cegiełkę, aby takie zespoły u nas były, a dzięki nawet tym festiwalom proszę zauważyć, że powstają nowe zespoły folklorystyczne. Jest Niebock, które założyłem w 2003 roku wraz z dyrekcją szkoły w Niebocku. Jest zespół w Izdebkach, tańczył też zespół w Domaradzu. No świadczy to o tym, że młodzież też się rozwija w nowych kierunkach, szczególnie tych artystycznych.
No tak, kilkaset osób na trybunach, młodzi ludzie na scenie. Można powiedzieć, że ta kultura ludowa w wykonaniu tych najmłodszych staje się coraz bardziej popularna, coraz bardziej trendy.
Ja myślę, że to zapotrzebowanie też jest takie, bo no, nie wszystko, co nowoczesne, powrót do korzeni, powrót do tradycji jest bardzo ważny, a szczególnie dla nas, dla Polaków. My musimy kultywować to, co jest najważniejsze. Moim zadaniem jako dyrektora Gminnego Ośrodka Kultury jest dbałość o tradycję i przekazywanie tych tradycji z pokolenia na pokolenie. A jeżeli młody człowiek dzisiaj się nauczy tańczyć, będzie kultywował naszą kulturę, nie tylko tutaj na festiwalach w Polsce, ale także poza granicami kraju, to jest dobre, bo on kiedyś przekaże to wszystko swoim dzieciom, a dzieci następnym. I to jest tak zwany żywy nośnik informacji kulturalnej.
Tak, łańcuch pokoleń.
Dokładnie tak, jak pan powiedział.
Ukrainę na festiwalu reprezentowała młodzież z zespołu Divograj z miasta Brody. Na scenie nie mogło oczywiście zabraknąć tradycyjnego hopaka.
Żegna się z Państwem zespół Diva Graj.
Festiwal odbył się dzięki współpracy i wsparciu finansowemu władz samorządowych i przedsiębiorstw. Gospodarzem i głównym organizatorem imprezy był wójt gminy Dydnia.
Myślę, że takie kontakty są bardzo ważne i dla nich, i dla nas, ponieważ my jakby tak siłą rzeczy ciążymy w kierunku tych krajów właśnie, a że się spotyka dzieci, młodzież, jest to znakomita sprawa. Warto takie kontakty odnawiać, organizować i chciałbym tutaj podkreślić, że nasz zespół z Niebocka Kalina też te kontakty utrzymuje. Jeździ na festiwale na teren Ukrainy, na teren Bułgarii, do Węgier. Oczywiście co roku jest także na festiwal organizowany w Lasławicach na terenie Słowacji. To wszystko jakby tak, jest to znakomita sprawa. Cieszy to ogromnie przede wszystkim. Poziom był bardzo dobry, był wysoki i no warto to kontynuować. Chcemy, żeby i następne jubileusze temu festiwalowi towarzyszyły. I jeśli do tego dodamy, że inwestujemy jeszcze w pierwszą w powiecie brzozowskim szkołę muzyczną z prawdziwego zdarzenia, to tak by jest to jakby uzupełnienie. Przy okazji dodam, że uczniowie naszej szkoły z Dydni zdobywają laury na różnego rodzaju przeglądach, festiwalach w Sanoku, w Kolbuszowej, w Jarosławiu, w Tarnobrzegu i poza granicami województwa. W tej chwili szkoła ta liczy 180 uczniów. To wszystko jest ważne, bo to jest inwestowanie w młodych ludzi. Oni mają się nie bać świata, mają jeździć, mają się spotykać, mają występować i mają między sobą wymieniać jakieś swoje, zawiązywać przyjaźnie, znajomości. Służyć to będzie dobrej sprawie.
Z Brześcia na Białorusi do Niebocka przyjechał zespół Kryniczka. Młodzi artyści zaprezentowali tańce z terenu Polesia.
Zaproszenie na festiwal przyjęli też członkowie zespołu Sabinik z niedalekiego Sabinowa na Słowacji. Natomiast nasz kraj reprezentowali młodzi tancerze z zespołu Markusy z Markowej oraz gospodarze, czyli Kalinka z Niebocka. I to właśnie Krakowiak w ich wykonaniu zakończył występy 10. Festiwalu Dzieci Gór i Dolin w Niebocku.